Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie. Witam was z Don Drake'iem w kolejnym odcinku naszym wspólnym. Siema.
Witam was serdecznie, witam widzów swoich i Huntera, a teraz witam z rana, gdzie moja powściągliwość będzie jebana.
<laughs>
Nie pierdolę i nie kłamię. Resztę zobaczycie na Instagramie. <laughs> Przepraszam, ale jak przywitałeś,
Jebaniutki ten jak w flow poleci.
jak mnie przedstawiałeś, taki nagle w głowie miałem pierdolę rymem coś. <laughs> Tylko jak już składałem pierwszy, to już mi się drugi przypomniał, co nie jest kłamstwem tu wszystko, prawda? I nawet mówiąc to, wyszło mi takie, że ole, ole, dajcie suba, to się odpierdolę, ale to nie do końca.
<laughs>
<laughs> Nie.
Chodź tutaj, pomóż mi bić zombiaki na początku.
Czekaj, zawiesiłem się, walimy niebieski, dobra. Chcesz tam, potrzebujesz pomocy? Bo mam stuningowane oczywiście szable. Ja tu, kurde.
Nie, nie mam, czy nie potrzebuję.
A ja mam z Infernem, człowieku, ja tutaj...
Ja z Freezem mam.
A, to masz podstawkę. Pyk, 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 pyk.
Ale wiesz co, ta podstawka jest dobra, bo ona bardzo pomaga przy niektórych tych.
Jak masz turety, tak. Tylko tutaj nie za bardzo. Wiesz co, ja robię tak, że lecę do nich i kradnę im te znajdźki wszystkie. Oni wtedy mają kłopoty.
Ja też tak robię, ja też tak robię. To ty, ja ty widzę, że ty jesteś zawodowiec powoli w tę gierkę.
Aś, aś. Chłopaku, ja od tygodnia już tutaj ich trzepię. <laughs> Codziennie. Codziennie jest odcineczek. 2-3 mecze. Najgorzej tylko z tymi szlamami mi wyszło, że tak powiem. Gdzieś tam, kurczę, ten mecz nie siadł. I było ich dwóch, nas było czwórka i przegraliśmy. Także szlamy to nie rozwiązanie.
Nie, to slime'ów się nie używa, wiesz, najlepsze są szkielety.
Na piątce, tak. Na piątce jak przechodzą już, to są mocne. Zależy też, co przeciwnik buduje. Tutaj mają 3 Archer Towery. No, może pierdolnie ich jeszcze z Blaze'ów tutaj.
Dlaczego ja sam zbudowałem wieżyczki? Wy zbudowaliście wieżyczki?
Nie, ja skupiam się na ofensywie, a wtedy ty na defensywie. Poza tym jest jeszcze...
No to pomóż mi w takim razie, bo one tu przechodzą sobie, ja to i sam nie dam rady.
Co ty gadasz?
No kurwa.
Myślałem, że ogarłeś. Ty, ja nie mam siana, puściłem te, muszę dzwonić do bociana.
<laughs>
Poczekaj, jak dzisiaj rymuję. Ten B. Dobra, to tylko kasę sobie rozkręcę.
O, wygraliśmy!
No elegancko, i elegancko.
Co? <laughs>
No i koniec odcinka. GG 1 Expa.
Ej, kończymy odcinek, kurwa, zrobimy taki dwuminutowy i chuj, jutro kolejny będzie, widzowie.
Kończymy odcinek. Słuchajcie, i kończymy odcinek i teraz jak wam się podoba, wiadomo co robić. Jak będzie znowu 300 subów po tygodniu do przodu tylko, to się wkurwię i nie zawalczę z Hunterem. Więc zastanówcie się, weźcie nie pierdolta, tylko dajcie DJ-a Volta.
<laughs>
Sucho, no nic, ale dajcie suba i wiecie, o co chodzi. Także do zobaczyska, ja się już żegnam, wypierdalam na pocztę, cześć.
Jo.